8 maja 2023 roku mieszkańcy Nowego Miasta Lubawskiego obchodzili Narodowy Dzień Zwycięstwa, upamiętniający zakończenie II wojny światowej. Uroczystości rozpoczęły się w bazylice pod wezwaniem świętego Tomasza Apostoła, gdzie odprawiona została msza święta w intencji poległych i pomordowanych mieszkańców ziemi nowomiejskiej. W nabożeństwie uczestniczyli burmistrz Józef Blank, przedstawiciele Rady Miejskiej, wicestarosta Jerzy Czapliński, dyrektorzy miejskich jednostek, służby mundurowe oraz młodzież szkolna i mieszkańcy miasta.
Dzisiaj szczególnie podkreślamy to i chcemy, żeby młodzież też uczestniczyła w tych wydarzeniach, bo przecież na świecie znowu jest niespokojnie, chociażby napaść Rosji na Ukrainę pokazuje, że pokój nigdy nie jest dany na zawsze i musimy dbać o to, abyśmy byli dla siebie nawzajem dobrymi ludźmi, żebyśmy ustrzegli się niepotrzebnych konfliktów zbrojnych.
Po zakończeniu mszy uczestnicy przemaszerowali ulicami miasta przy udziale licznych pocztów sztandarowych. Złożono kwiaty pod tablicą na budynku przy ulicy Działyńskich, który podczas II wojny światowej był siedzibą lokalnej formacji Selbstschutz, oraz przy pomniku rozstrzelanych przy ulicy 7 Grudnia. Tam też odbyła się krótka ceremonia, podczas której uczczono pamięć ofiar wojny.
To miejsce, w którym jesteśmy, 15 nowomieszczan zostało rozstrzelanych zaraz po wybuchu II wojny światowej. Jak wiemy, wojna niosła za sobą milionowe ofiary i zwycięstwo właśnie nad niemieckim faszyzmem było bardzo ważne dla naszego polskiego narodu, dla społeczeństwa Nowego Miasta, bo przecież przed wojną tu razem mieszkali Polacy, sąsiadami byli Niemcy.
Na zakończenie obchodów burmistrz zaprosił mieszkańców do kinoteatru Harmonia, gdzie swoją premierę miał montaż słowno-muzyczny pod tytułem Nikt nie jest zapomniany, nic nie jest zapomniane. Przygotowane przez uczniów Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Filomatów Nowomiejskich widowisko było wzruszającym przypomnieniem o bohaterstwie i poświęceniu ludzi, którzy walczyli o wolność i niepodległość Polski.
Ostatnią bitwę Polacy stoczyli 5 października 1939 roku pod Kockiem.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.